Samolot rozbił się już wiele dni temu. Już drugi raz próbowaliśmy uciec łodzią z katastrofalnym skutkiem. Wiedziałem, że tak będzie. Tak jak za pierwszym razem, spokojne morze nagle się rozszalało. Gdy tylko wypłynęliśmy na otwarte wody, zerwał się wicher, który przygnał niewiarygodną wprost falę. Nasza łódź została ciśnięta na skalisty brzeg, jakby była zabawką. Kolejne dwie osoby nie żyją. Trzecia jest śmiertelnie ranna. Pozostali zaczynają panikować i oczekują, że ja opracuję jakiś plan. Owszem, mam plan, ale nie ma w nim miejsca dla nich. Są słabi i głupi i są tu dla mnie ciężarem. Zasugerowałem, żeby znowu spróbowali uciec, ale ja do nich nie dołączę. To byłoby samobójstwo. Tyle zdążyłem już zrozumieć.
Z koszmarami jest tak, że prędzej czy później można się obudzić, ale w tym miejscu nie ma przebudzenia. Co oznacza, że naprawdę tu jestem. Naprawdę robię te wszystkie rzeczy. Nie, nie myśl o tym, Laro. Nie teraz. To w niczym nie pomoże. Nie wiem, co się stało z resztą załogi. Mam nadzieję, że wszystko z nimi w porządku. Musi być. Musi być. Nie wiem, co się tutaj do cholery dzieje, ale najważniejsze jest, by Roth znalazł sposób, żeby zabrać nas wszystkich do domu.
Mam wieści z zachodniej plaży. Mała grupka rozbitków uciekła do lasu.
Może wyślemy za nimi pogoń?
Nie, ojciec Matias poszedł sam. Kazał nam tu zostać.
Co? Dlaczego?
Nie wiem, może chodzi o następną dziewczynę do rytuału. Ech, pewnie wieczorem czegoś się dowiemy.
To była istna krwawa łaźnia.
Wladimir dowodził. Czego się spodziewałeś? Facet uwielbia zabijać.
A co na to ojciec Matias?
Zupełnie nic. Rosjanie są tu z nim od początku. Ufaj im.
I dlatego wolno im łamać zasady?
Bracie, oni ustalają zasady. Po prostu rób jak mówią i się nie wychylaj.
Zobaczę, co się dzieje niżej.
Wsparcie!
Kurwa! Hej! Hej, mamy tu żywą!
Dlaczego to robicie?
Musi gdzieś tu być! Znajdźcie ją!
Złapać czy zabić?
Zabić! Za dużo z nią kłopotów. Co to było? Cicho, cicho!
Wy dwaj, sprawdźcie z tamtej strony!
Tak jest.
Szukaj dalej! Musi gdzieś tu być! Znalazłeś coś po tamtej stronie?
Nie! Nic tu nie ma!
O! Ej, uważaj!
Tam jest! Pod nami!
Kiedy wylądowaliśmy na tej wyspie, wiatr i deszcz ani na chwilę nie dawały nam spokoju. Nie mogliśmy zbudować schronienia, ani poszukać jedzenia. Jezu, nie mogliśmy się nawet ruszyć. Zupełnie jakby jakaś olbrzymia ręka przyciskała nas do ziemi. Kiedy burza zaczęła w końcu cichnąć, przyszedł do nas ojciec Matias. Był spokojny i łagodny. Wydawał się nas znać, nasze imiona, skąd pochodziliśmy. Zwracał się do nas w naszym ojczystym języku. A gdy zaczęliśmy go słuchać, wyjawił nam prawdę o tej wyspie. Dał nam wybór: ocalenie albo śmierć. Niektórzy postanowili mu się sprzeciwić. On bez chwili wahania zabił ich na miejscu. Ojciec Matias nie wydawał się okrutny ani zły. Po prostu spokojny i zdecydowany. Kiedy tak stałem na piasku, który poczerwieniał od krwi moich towarzyszy, zrozumiałem, że nigdy mu się nie sprzeciwię.
Popularny jedwabny wachlarz. Mógł go używać wieśniak albo szlachcic.
To jest gunbai. Samurajowie używali ich do przekazywania rozkazów żołnierzom podczas bitwy. Hmm, solidny, zrobiony z impregnowanego cyprysu. Dam radę.
Rod?
Cofnij się!
Rod!
Wydostać stąd!
Rod, już idę! Ach, dzięki Bogu żyjesz.
Ech. Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Miło cię widzieć.
Wybacz, twoja noga jest w strasznym stanie.
A nie, tylko tak wygląda. Ach.
Ach, a masz jakieś wieści o innych?
Żadnych. Ach.
Chwila, co ty robisz?
Wilki zabrały mi prowiant, a razem z nim nadajnik z szalupy. Jeżeli go nie znajdziemy, nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Ale, ale ty, ty potrzebujesz bandaży, morfiny.
Wszystko jest w plecaku.
Szlak.
Otóż to. Chodź tu. Chodź tu.
O nie. Nie, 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 nie! Nie! Ani mi się waż, draniu.
Okej, okej. Dzięki Bogu żyję. Ślady wilków. Boże, co ja wyprawiam? Ach, rzeczy Rota muszą gdzieś tam być.